Ale słuchajcie, bo jest, jest i coś ciekawego mo- może. Zobaczcie. Nie mówcie, że to klamra. Mamy to. Słuchajcie, pole klasyczne, tak zwany blat. Płasko, idealnie chodzi się, tylko żeby fanty wychodziły. No i chodzimy, no i słuchajcie, tutaj na tym polu to nie było za dużo, za wiele. Pamiętam, za dużo, za wiele. Ale pamiętam, że znalazłem tu w tej okolicy, gdzieś tutaj, hak mundurowy na pewno. Tam kawałek orzełka yy, jakiegoś tam. A patrzcie, co ja tutaj mam. <laughs> Trochę śmieci było, ale to jest kolejny, powiem wam, hak mundurowy. Co prawda kawałek tylko. Zobaczcie. No, ale jest, ale był, można powiedzieć. No, także coś na rzeczy jest z tym, z tymi pruskimi hakami mundurowymi tutaj. Skoro już jest drugi, no to czemu miałby nie być trzeci? <laughs> Dobra, chodzimy. Można się tylko zachwycać chodzeniem po takim polu. Normalnie tylko myśli, że zero jakiegoś tam wysiłku na teren. Tylko pozytywne myśli i się leci. A patrzcie, do tych myśli pozytywnych jeszcze fanty jak dochodzą, <laughs> co mamy? Ja zakładam, że to jest arseniak. I to jest arseniak, zobaczcie. Ale piękniś. No, to jest arseniak, no. No bez dwóch zdań. Piękny. No, powiem wam, że fajnie się zaczęło, ale swoje trzeba będzie wychodzić dzisiaj. Tutaj tak wziąłem łopatką coś w ziemię i zobaczcie, coś wyszło. Ale to będzie chyba tubka, ale... Dobra, niby szybko tam coś wpadło, a teraz już długo chodzę i tylko śmieci zbieram, już mam... Trochę ich mam, no tak powiem. A tu widzę taki kształt, który by wskazywał, że będę miał plombę, ale to zawsze lubię z wami zobaczyć.
<laughs> Co to będzie? To nie będzie plomba. Ale normalnie. Niemniej to jest ołów, nie? No zobaczcie, tak wyglądał jak plomba z cyckiem. Ale to nie będzie to. No dobra. Już powoli zastanawiam się, żeby stąd spylać. No bo bardzo długo chodzę i po prostu... No taka kulka teraz wyszła z takim czymś. Nie wiem, czy to była jakaś biżuteria. Czy co to było. I nic poza tym. Cały czas śmieci. Także tam, tam bym poszedł. Na ten zbity rzepak skoszony, bo widzę, że on jest jakiś... Ale jeszcze chwilę, bo zobaczcie, ile pola jest. No w końcu. Bo już porzuciłem nadzieję, że coś będzie okrągłego. Jest. Plan i tak już mam na zmianę pola, ale jeszcze powiem wam takie przejście przez środek. Mam w ogóle, mam w ogóle plombę. O, tutaj nie wiem co jest, ale na pewno coś jest. A tutaj jakaś tam też coś jest. Na zdjęciu widać, także hurra, jest plomba. A monet dalej nie ma.
Mogę wam powiedzieć, że to jest śmieszne, ale chyba dzisiaj wrócę bez monety, bez kółeczka. Byłem tam też. Nie, no po prostu tam nie ma sensu wracać. No co do tej pory wpadło? No wpadła taka blaszka, ładnie zdobiona. I wpadły takie oto ołowie. Jeden taki ząb rekina, stary pocisk i kulka prawdopodobnie muszkietowa. A kółka jak nie ma, tak nie ma. Ale nie tracimy nadziei do końca. Kolejną krągłością, ale nie monetką, jest guzik. I to jest stary guzik, powiem wam. Taka gwiazda. No co za pole! Powiem wam, kółek tu nie ma w ogóle, no. A tu kiedyś znalazłem taką fajną włoską monetę. O, tu na początku chyba jeszcze z Gareciakiem jak chodziłem. Ale słuchajcie, bo jest, jest i coś ciekawego mo- może. Zobaczcie. Nie mówcie, że to klamra. Albo kawałek klamry. Aż sobie wstanę do słońca. Tak. <laughs> Ja pierdzielę. Patrzcie, jak to pozaginane wszystko. Delikatnie spróbujemy rozgiąć. O nie, już pęka, ale patrzcie. Kawałek klamry wpadł. Ja tu tyle razy chodziłem, a to nie jest mała rzecz, zobaczcie. O. Nie wiem, czy lepiej będzie tak widać, czy tak.
Ja pierdzielę. No, klamry to mi się jedną w życiu udało taką całą znaleźć. Mm, ameliniową. Ta była jakaś miedziana. Ale jakaś taka albo mała, albo to wyrwane jest z całości jakiejś większej. Bo tylko tu jest Gott mit uns i ten... I ta wrona, ten orzeł taki. No szkoda, no kurczę, byłby... Jest fan dnia, nie? Ale... Ale rozwalony. Ja pierdzielę, prawie już mi się udało. Dobra, idę do auta się coś napić, jeszcze chwilę pochodzę. Pani łyżeczka. Malutka. A pierdzielę, zmieniłem pole, powiem wam, ono jest tam. <laughs> Zmieniłem to, żeby nie było na polu przez cztery godziny monety. Nie to, że narzekam czy coś, ale <laughs> to jest śmieszne po prostu. No tutaj o, pod liniami wszedłem, Equinox pod liniami nie działa, ale jest moniak. W końcu dzisiaj rodzynek. Współczesny zresztą widzę już. Dwa grosze. <laughs> Ja pierdzielę. No dobra, jest moniak. Jeszcze chwilę i kończę. Popatrzcie się. Ja wróciłem tu, gdzie ostatni film nagrywałem. Wróciłem tylko po to, żeby znaleźć monetę <laughs> i zakończyć film, bo po prostu no nie mogę na tych polach dzisiaj monety znaleźć. Nie wiem dlaczego, czy sucho tak, czy wykrywacz nie działa, chociaż tyle złomu nazbierałem i to po wierzchu niektóre rzeczy były, także nie widzę powodu, żeby moneta też nie była na wierzchu, tak jak zresztą zobaczcie tutaj. Zobaczcie to. Spróbujemy to odkopać. Nie, to guzik jest. <laughs> Ale jaki ładny. Ale patrzcie. Się. Cóż to za guzik? Znowu jakiś z koroną mam guziczek, patrzcie, ładny. Oho. Środka podręcznego już zabrakło. Jest nieźle gorąco. Kurczę, znowu zmasakrowane, ale powiem wam, że jest też petarda. Bo taki guzik to mnie się nie znalazł jeszcze. No, dziwny. Wygląda jak, trochę jakby urzędniczy. Ale jakiś taki mały. O, tu są jakieś napisy. No, była szansa na monetę, ale niestety dzisiaj zakończymy tylko jedną współczesną dwugroszówką. No trudno, czasem jest i taki wypadek, że mogę śmiało powiedzieć, że było to, co było. Ale można powiedzieć, że też było, nie? Bo sam, sam ten guzik arsenowy, klamra, kawałek tej ym, haka mundurowego, no i ten guzik teraz, także Parę rzeczy było, może nawet film się z tego skleci. Spróbuję jeszcze się dronem przelecieć, także wam dziękuję za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że yy, podobało się. <laughs> Oczywiście wszystkim, wszystkich zapraszam do następnego filmu, nie? Pozdrawiam was gorąco. Trzymajcie się, cześć.